Wczesny poranek szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Reda portu we Freetown w zachodniej Afryce u wybrzeży Oceanu Atlantyckiego. To właśnie tego dnia i w tym miejscu doszło do jednego z najbardziej epickich starć dwóch wrogich względem siebie okrętów wojennych podczas całej drugiej wojny światowej. Było to starcie pomiędzy załogą brytyjskiej korwety H M S Crocus a załogą niemieckiego okrętu podwodnego U trzysta trzydzieści trzy. Przyjrzyjmy się więc bliżej tej wyjątkowej bitwie, jej przebiegowi oraz ostatecznemu jej zakończeniu. Kapitan Leutnant Peter Erich Kremer był jednym z bardziej znanych dowódców niemieckiej U-Bootwaffe podczas całej drugiej wojny światowej. Urodził się on dnia dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset jedenastego roku w miejscowości Metz, leżącej na ówczesnych zachodnich rubieżach Cesarstwa Niemieckiego. Tuż po ukończeniu szkoły średniej, na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych, wstąpił on do Kriegsmarine i przez całą kolejną dekadę służył w niemieckiej flocie nawodnej. Po wybuchu drugiej wojny światowej został on przydzielony do sił podwodnych i początkowo powierzono mu dowodzenie na U sto pięćdziesiąt dwa. Jednak już w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Kremer został przeniesiony na kolejnego U-Boota, jakim był zupełnie nowy U trzysta trzydzieści trzy, należący do popularnego typu siedem C.
Po kilkumiesięcznym okresie szkoleń, pod koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, Kremer wraz ze swoją załogą był już gotów do rozpoczęcia patroli bojowych na Atlantyku przeciwko brytyjskiej żegludze handlowej. Jednak ówczesna sytuacja militarna i przystąpienie Stanów Zjednoczonych do wojny po stronie aliantów sprawiło, że dowodzący U-Bootwaffe admirał Donitz miał wobec niego nieco inne plany. Zdecydował się on na wysłanie załogi U trzysta trzydzieści trzy wraz z kilkoma innymi jednostkami w daleki rejs przez Atlantyk do wschodnich wybrzeży Stanów Zjednoczonych. Kremer miał więc zwalczać słabo przygotowaną do wojny amerykańską flotę handlową, a całości tej operacji nadano kryptonim Paukenschlag, bicie w bęben. Pierwsze patrole Kremer odbył więc na wodach wschodnich wybrzeży Stanów Zjednoczonych, w których łącznie zatopił kilka statków i dał się poznać jako bardzo dobrze rokujący dowódca U-Boota, a także osoba dbająca o życie podległych mu marynarzy. To też właśnie wówczas Kremer, w opinii swoich podkomendnych, miał dorobić się pewnego znamiennego określenia. Mówiono o nim, że mieć go na pokładzie to najlepsze ubezpieczenie na życie. Na swój czwarty patrol bojowy U trzysta trzydzieści trzy wypłynął z bazy w La Pallice dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i skierował się na południe. Jego rejonem operacyjnym miały być wody wybrzeży zachodnioafrykańskich na wysokości środkowego Atlantyku, nieopodal Freetown, miejscowości, na której obszarze znajdował się ważny port dla brytyjskiej żeglugi konwojowej na Oceanie Atlantyckim. Po niedługim rejsie Kremer dopłynął do wyznaczonego mu rejonu operacyjnego już szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku we wczesnych godzinach znalazł się w pobliżu redy portu. Zadaniem załogi U trzysta trzydzieści trzy było podpłynięcie na możliwie najbliższą odległość do portu i wybadanie znajdujących się w nim statków handlowych, a także okrętów eskortowych. A początkowo misja Kremera przebiegała spokojnie. Okręt niezauważony zbliżył się do portu na bardzo bliską odległość. Jednak już dość szybko i zupełnie niespodziewanie dla całej załogi U trzysta trzydzieści trzy ich dotychczas korzystna sytuacja uległa radykalnej zmianie. Tak przebieg kolejnych zdarzeń relacjonował znajdujący się na U-bocie Oberleutnant Wilhelm Pohl. Była godzina czwarta rano. Dołączyłem do pierwszego oficera wachtowego, Oberleutnanta Bernarda. Poza nami w skład wachty wchodzili bocman Kurze, Till i Levermann. Było bardzo ciemno, padał jeden tropikalny deszcz za drugim, więc mieliśmy na sobie sztormiaki. Sektor za rufą obserwowali doświadczeni wachtowi Till i Kurze, podczas gdy pozostali badali redę Freetown.
Niespodziewanie przeraził nas Kurce okrzykiem. Sylwetka na lewej burcie od rufy staje się coraz większa. Błyskawicznie odwróciłem się, trzymając cały czas lornetkę przed oczyma. Zobaczyłem jednostkę z szerokim pomostem, która była już tak blisko, iż całkowicie wypełniała szkła mojej lornetki. Przed dziobem okrętu widoczny był biały zakos piany. Niebezpieczeństwo zbliżało się szybciej, aniżeli jestem teraz w stanie to opisać. Czy była to korweta? Czy też niszczyciel? Nie mogłem już stwierdzić. Bez namysłu, instynktownie wydałem rozkaz, krzycząc w dół poprzez otwarty luk kiosku. Potrójna cała naprzód! Ster ostro na sterburtę! Dowódca na pomost! Wykrzykując rozkaz, pochyliłem się w stronę luku i to uratowało mi życie. Równocześnie z moim okrzykiem ciemna sylwetka nieprzyjacielskiego okrętu rozbłysła ogniem. Zostaliśmy ostrzelani z poczwórnie sprzężonego karabinu maszynowego oraz z podwójnego działka przeciwlotniczego. W ciągu kilku kolejnych sekund nasz okręt zainkasował potężne uderzenia. Prawie równocześnie trafiony został cały personel wachty. Próbowałem jeszcze raz krzyknąć: dowódca na pomost, ale nie udało mi się. Głos uwiązł mi w gardle. Poczułem dwa silne uderzenia w korpus. Ciśnienie powietrza odrzuciło mnie na bok. Padłem na pomost. Jednak dopiero później stwierdzono, dlaczego nie mogłem krzyczeć. Pocisk przeszedł przez gardło. Opuściły mnie siły. Spadłem do pomostu, do centrali, ciężko uderzając o pokład. Leżałem tak przez chwilę. Nie mogłem się podnieść. Ułożono mnie na koi. Potem straciłem przytomność. Znajdujący się wówczas we wnętrzu U-Boota Kremer tak po latach wspominał ten moment. Godzina czwarta rano. Ciemna noc. Zła widoczność. Deszcz, porywisty wiatr. Niewielkie przejaśnienia, lekko wzburzone morze. Tuż przed godziną piątą zszedłem z pomostu, aby sprawdzić nasze położenie i zająć się nawigacją. Po kilku minutach usłyszałem okrzyk. Dowódca na pomost! W odległości około pięćset metrów za rufą, jak cień zbliżała się do nas płynąca z maksymalną prędkością korweta. Widoczność wynosiła około dwie mile morskie. Księżyc zakrywał chmury. Ucieczka w tej sytuacji nie była możliwa. Korweta staranowałaby zanurzający się okręt podwodny.
Jednostką, która zaatakowała U trzysta trzydzieści trzy, była brytyjska korweta H M S Crocus, należąca do klasy Flower o tonażu dziewięćset dwadzieścia pięć ton wyporności. Pomimo nocy i ciężkich warunków atmosferycznych, radar korwety wykrył zbliżającego się do portu U-Boota, a jej dowódca, Nowozelandczyk kapitan J F Holm, natychmiast wydał komendę do zbliżenia się i przygotowania do rozpoczęcia ataku. Korweta z dużą prędkością zbliżała się do U trzysta trzydzieści trzy. Oddajmy relację tego wydarzenia dowodzącemu nią, kapitanowi Holmowi. Moim zamiarem było najszybciej jak to możliwe zbliżyć się do okrętu podwodnego i staranować go, zanim zdoła się zanurzyć. Wszystkie działa zostały obsadzone, jednak w żadnym wypadku nie zamierzałem zbyt wcześnie otwierać ognia, aby nie zdradzić naszej obecności. Dziesięć minut później zauważyliśmy U-Boota. To, co się działo potem, przebiegało błyskawicznie. Na U trzysta trzydzieści trzy Kremer wyszedł na pomost i z wielkim niepokojem zauważył, jak wrogi okręt wojenny płynie wprost w jego kierunku. Szybko też został ciężko ranny, lecz pomimo tego pomagał innym rannym współtowarzyszom, a także kierował U-Bootem, aby ten nie został zatopiony. Równocześnie z moim pojawieniem się na pomoście nieprzyjaciel rozpoczął ostrzał z dział i przeciwlotniczych karabinów maszynowych. Ostro skręciłem na sterburtę i rozkazałem ruszyć z maksymalną prędkością. Z uwagi na niewielką odległość, która nas dzieliła, cała wachta na pomoście, wliczając w to dowódcę, natychmiast dostała się pod ogień. Wszyscy zostali ranni, padając na pokład. Pierwszy oficer wachtowy i ja niezwłocznie podnieśliśmy się. Ja zainkasowałem kilka trafień w rękę, pierwszy oficer wachtowy otrzymał zaś postrzał w szyję. Ciśnienie powietrza wytworzone przez eksplodujące pociski wtłoczyło nas obu w głąb luku. Szybko jednak ponownie wydostaliśmy się na pomost. Ponieważ pierwszy oficer wachtowy został ponownie ranny w rękę i nogę, rozkazałem mu zostawić mnie samego na szczycie pomostu. Z pomocą zdrowej ręki pomagałem leżącym na pomoście rannym dostać się przez luk do wnętrza kiosku. Tymczasem dowodzący brytyjską korwetą kapitan Holm nakazał swojej załodze nieprzerwany ostrzał U-Boota, a także zbliżenie się do niego, aby podjąć próbę taranowania. Jak sam wspominał. Działka Oerlikon, umieszczone po obu skrzydłach pomostu, otworzyły równocześnie ogień. Ich pociski trafiły w cel, co mogłem zaobserwować dzięki użyciu pocisków smugowych. Wydałem rozkaz prowadzenia ognia ciągłego, aby zapobiec obsadzeniu przez marynarzy okrętu podwodnego osiemdziesięcioośmiomilimetrowego działa. Przez cały czas myślałem tylko o tym, w jaki sposób najszybciej z możliwie największym impetem staranować go, zanim zdoła zająć dogodną pozycję do wystrzelenia torped.
Wykonane przez wrogi okręt manewry utwierdziły mnie w przekonaniu, iż jego dowódca miał taki zamiar. Brytyjska korweta zbliżyła się do wynurzonego U-Boota, zataczając wokół niego koło i cały czas nie przerywając prowadzenia w jego kierunku ognia. Z pokładu U-Boota odpowiedziano ostrzałem z zainstalowanej na jego kiosku broni przeciwlotniczej. Ciężko już wówczas ranny Kremer tak wspominał dalszy przebieg bitwy. W tym czasie korweta nieprzerwanie prowadziła ogień, a ja trafiony zostałem przez kolejne odłamki. Dzięki raptownemu wychyleniu steru udało mi się jednak uniknąć staranowania. Wszelkimi siłami starałem się dojść do pozycji umożliwiającej strzał torpedowy, podczas gdy korweta przez cały czas manewrowała, starając się nas staranować. Krążyliśmy wokół siebie tak blisko, że ich reflektory z góry oświetlały pomost U-Boota. Wciąż zbliżając się do siebie, wreszcie się zderzyliśmy. Siłę uderzenia udało mi się nieco zamortyzować następnym ostrym wychyleniem steru. Sczepiliśmy się jednak ze sobą na kilka wlokących się w nieskończoność minut. Paradoksalnie, próba zatopienia U-Boota przez taranowanie o mały włos nie doprowadziła do zatopienia samej korwety. Zderzenie obu okrętów spowodowało rozerwanie burty brytyjskiej jednostki o długości prawie dwóch metrów w jej przedniej części kadłuba poniżej linii wodnej. Do dziobowych sekcji okrętu zaczęły napływać duże ilości wody, a kapitan Holm, chcąc uchronić swój okręt przed zatopieniem, wydał komendę włączenia wszystkich pomp. W tym samym czasie U trzysta trzydzieści trzy zdołał na chwilę oderwać się od przeciwnika i odpłynąć na odległość kilkudziesięciu metrów. Jak wspominał Kremer. Nie byłem już pewny, czy uda mi się zająć pozycję do strzału torpedowego i czy w ogóle będzie można uratować okręt. Wydałem więc rozkaz przygotować kamizelki ratunkowe i aparaty do nurkowania. W międzyczasie odniosłem jeszcze ranę głowy, a zalewająca lewe oko krew ograniczyła mi widoczność. Ponieważ wystrzeliwane z odległości pięćdziesięciu metrów pociski wciąż przelatywały nad pokładem, ich podmuch jeszcze kilkukrotnie mnie przewracał. Później otrzymałem kolejny postrzał. Pocisk utkwił mi w mostku. Przez cały czas starałem się wykonywać uniki, ale korweta powtarzała wszystkie moje manewry. Na brytyjskiej korwecie szybko poradzono sobie z uszkodzeniami, jakich doznała ona przy pierwszej próbie taranowania. Były one spowodowane tym, że korweta uderzyła w U-Boota nie dziobem, lecz boczną burtą, która była o wiele mniej odporna na zderzenie. Kiedy tylko Holm zdał sobie sprawę, że U trzysta trzydzieści trzy powoli się oddala, zdecydował się na kolejną próbę jego taranowania. Tak wówczas wspominał ten moment.
Pomimo wszystko starałem się dostać U-Boota po raz drugi, tym razem skuteczniej, jednak on wykonywał wciąż uniki. Promień zwrotu naszego okrętu był znacznie większy niż U-Boota, tak więc kręciliśmy się wokół siebie. Jeden próbował wymanewrować drugiego. Wreszcie udało mi się ponownie go staranować, po czym U-Boot przechylił się i raptownie poszedł pod wodę. Moi zebrani na pomoście ludzie uwierzyli, iż okręt podwodny przewrócił się i zatonął. Obserwujący z kiosku swojego U-Boota Kremer, zbliżający się do niego z dużą prędkością wrogi okręt próbujący go po raz drugi staranować, wydał komendę do skutecznego manewru, dzięki któremu U trzysta trzydzieści trzy zrobił unik przed zderzeniem z dziobem korwety i jednocześnie udało mu się wejść w zanurzenie. Wykrwawiony, z zaklejonym zakrzepłą krwią lewym okiem, postanowiłem postawić wszystko na jedną kartę i spróbować uratować okręt, przechodząc w zanurzenie. Ustawiłem się równolegle do korwety i wolno płynąłem przed nią. Mój okręt nabrał silnego przechyłu. Nieprzyjaciel uznał, że za chwilę być może wywrócimy się do góry dnem i podjął następną próbę taranowania. Widząc to, natychmiast z maksymalną prędkością odbiłem na prawą burtę tak, że korweta prześlizgnęła się tylko po naszej rufie, po czym z silnym przegłębieniem na dziób zszedłem pod wodę. Z powodu odniesionych uszkodzeń okręt wroga nie był w stanie wykonać tak szybkiego zwrotu. U trzysta trzydzieści trzy znalazł się pod powierzchnią, początkowo zanurzając się na głębokość dwudziestu metrów, lecz ostatecznie na pewien czas opadł on na płytkie dno redy Freetown. I tam ciężko ranny Kremer zaczął zastanawiać się nad możliwym wariantem wyjścia z sytuacji, w jakiej wraz ze swoją załogą właśnie się znalazł. Z podziurawionym kioskiem, rozprutym dziobem, wykrzywioną rufą oraz silnym przechyłem okręt sprawiał wrażenie, że tonie. Wydałem rozkaz zejścia na głębokość dwudziestu metrów i straciłem na chwilę przytomność. Tymczasem okręt opadł na dno. Podczas zderzenia z korwetą oderwał się zewnętrzny właz rufowej wyrzutni torpedowej. Przez powstały otwór woda wdzierała się do pomieszczenia silników elektrycznych tak szybko, iż pompy zęzowe nie były w stanie jej usuwać. Za wszelką cenę musieliśmy podnieść okręt z dna. W tym czasie korweta zrzucała bomby głębinowe. Kremer i jego załoga nie mieli więc wiele czasu, gdyż do ich okrętu szybko wdzierała się woda. Kiedy tylko usłyszeli, że podwodne eksplozje bomb głębinowych nieco się oddaliły, zdecydowano o rozpoczęciu procedury wynurzenia.
Na powierzchni wciąż panowała ciemna i nieco deszczowa noc. Kremer liczył więc, że te warunki pozwolą mu po wynurzeniu niezauważonym oddalić się od swego prześladowcy. Chwilę potem jego U trzysta trzydzieści trzy zaczął powoli unosić się ku górze. Zdecydowałem, iż wykorzystując panujące jeszcze ciemności, wynurzymy się i umkniemy, płynąc na powierzchnię. Korweta strzelała flary, ale nie dostrzeżono nas. Nie znaliśmy jeszcze rozmiaru szkód, których doznał U trzysta trzydzieści trzy. Okręt jednak okazał się nadal zdolny do zanurzenia. Ponieważ wskutek odpływu krwi straciłem nieco kontakt z rzeczywistością, drugi oficer wachtowy musiał zwrócić się do dowództwa broni podwodnej o pomoc okrętowego lekarza. U trzysta trzydzieści trzy w panujących jeszcze ciemnościach po cichu zdołał wynurzyć się na powierzchnię w niedalekiej odległości brytyjskiej korwety. Jednak jego załodze sprzyjało szczęście, ponieważ nikt na jej pokładzie nie zdołał go dojrzeć. Następnie, po cichu, zaczął wycofywać się z pola bitwy. Korweta kontynuowała poszukiwania aż do poranku następnego dnia, jak wspominał kapitan Holm. Przez cały czas utrzymywaliśmy ścisły kontakt radiowy z Freetown. O świcie zażądałem przesłania samolotu, który miał odnaleźć potwierdzające zatopienie szczątki. Ten zdołał zlokalizować jedynie plamę oleju. Nasze namierniki nie funkcjonowały, zostały uszkodzone podczas taranowania. Tak czy inaczej, Niemcy wyprowadzili nas w pole. Ostatecznie U trzysta trzydzieści trzy zdołał oderwać się od swojego przeciwnika i wyruszył w drogę powrotną do portu w okupowanej Francji. U-Boot był silnie uszkodzony. W wyniku starcia z korwetą Crocus śmierć poniosło czterech członków jego załogi. Wielu też było ciężko rannych. Pośród nich był wachtowy Wilhelm Pohl, który został postrzelony w szyję na początku bitwy. Tak wspominał moment, kiedy odzyskał przytomność. Później niespodziewanie obudziłem się i odzyskałem pełną świadomość. Dopiero teraz dowiedziałem się, iż z sześciu ludzi na pomoście żyje jeszcze tylko dowódca i ja. Pozostała czwórka zginęła. Trzech z nich Kremer zdołał wciągnąć na dół, posługując się zdrową ręką. Bocman Kurce uznany został za zaginionego. W czasie ostrzału prowadzonego przez Krokusa został on bez wątpienia trafiony, a następnie ciężko ranny lub zabity, wypadł przez osłonę pomostu do morza. Mój dowódca, kapitan Leutnant Kremer, leżał kilka metrów ode mnie i był jeszcze ciężej ranny niż ja. Leżał spokojnie, pozornie nieprzytomny. Jednak nic nie umknęło jego uwadze.
Kremer, który w wyniku tej bitwy doznał aż kilkunastu poważnych obrażeń ciała, nie był w stanie dalej dowodzić okrętem i został zastąpiony przez drugiego oficera. Mimo tego pokiereszowany U trzysta trzydzieści trzy rozpoczął długotrwały rejs powrotny do swej bazy w La Pallice. Po dotarciu do bazy, a następnie kilku miesiącach spędzonych w szpitalu, Kremer powrócił do zdrowia i ponownie zasiadł za sterem U trzysta trzydzieści trzy. Do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku odbył na nim jeszcze kilka patroli bojowych na Atlantyku, jednak już bez większych sukcesów. W lipcu tego samego roku został on mianowany dowódcą nowoczesnego okrętu podwodnego typu dwadzieścia jeden, jakim był U dwa tysiące pięćset trzynaście. Na jego miejsce nowym dowódcą U trzysta trzydzieści trzy został mianowany kapitan leutnant Hans Fiedler, który już pod koniec lipca wypłynął na pokładzie tej jednostki na swój pierwszy patrol bojowy, a w kilka dni później został zaatakowany przez brytyjskie jednostki nawodne. Jego okręt zarzucono pociskami z nowoczesnych miotaczy Squid i w wyniku tego U trzysta trzydzieści trzy eksplodował, a Fiedler poniósł śmierć wraz z całą załogą nieopodal brytyjskiego wybrzeża Kornwalii. Tam też spoczął wrak U trzysta trzydzieści trzy, który leży tam po dzień dzisiejszy. Z kolei Kremer, pomimo iż wielokrotnie podczas drugiej wojny światowej ocierał się o śmierć, ostatecznie doczekał jej szczęśliwego końca. Po jej zakończeniu żył jeszcze wiele dekad i zmarł dopiero piątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Hamburgu, w wieku osiemdziesięciu jeden lat.